Witajcie w moim podcaście. Jeżeli trafiliście tutaj dlatego, że jesteście zainteresowani książkami, to trafiliście dobrze, bo rzeczywiście jest to podcast o książkach i o roli książek we współczesnym świecie, we współczesnej kulturze i współczesnej kulturze masowej. Dzisiejszy odcinek bierze się z takiej dość prostej konstatacji, że podchodzimy do książek bardzo jednostkowo. Traktujemy książkę jako jeden, jedyny przedmiot. Natomiast książka jest elementem literatury. I to nie książkę czytamy, ale poprzez książkę czytamy całą literaturę. Jakkolwiek to zdanie może wydawać się w tej chwili skomplikowane, to za chwilę w toku tego dzisiejszego odcinka je wyjaśnię. Wydaje mi się, że każdy oglądał Quo Vadis. No jest to dość stary film, został nakręcony w 2001 roku. Dodatkowo Quo Vadis jest, albo jeszcze przynajmniej do niedawna było, lekturą szkolną, więc żeby nie czytać, niektórzy oglądali, a niektórzy oglądali, żeby uzupełnić sobie obraz znany z książki. Ja, prawdę mówiąc, najpierw obejrzałem film, a dopiero potem, po obejrzeniu filmu, stwierdziłem, że warto byłoby to przeczytać. I tam przede wszystkim w filmie natrafiłem na taki fragment, w którym Petroniusz wręcza Markowi Winicjuszowi, jak to jest podane w tekście, ozdobny rękopis jako podarek, a Winicjusz mówi: Satyrykon, to coś nowego. Czyje to? No i Petroniusz wyjaśnia, że to jego. Winicjusz oczywiście jest zaskoczony, mówi, a mówi jej, że nie piszesz wierszy, a tu zaś widzę prozę gęsto nimi przeplataną. No i Petroniusz wyjaśnia, że za bardzo nie lubi wierszy, jaki jest jego stosunek do poezji po tym, jak obcuje na co dzień z poezją Nerona. W każdym razie w tym tekście zwraca też uwagę Marka Winicjusza na fragment, który mówi o uczcie Trymalchiona. I kiedy obejrzałem ten fragment, potem go przeczytałem, tak naprawdę przeszedłem nad nim do porządku dziennego i dość szybko nim zapomniałem, ale jednak gdzieś w mojej głowie to rezonowało, ten satyrykon i ta uczta Trymalchiona, ta książka wrzucona w książkę. Uczta Trymalchiona wróciła do mnie, kiedy słuchałem sobie nagrań wiersza Jacka Kaczmarskiego, bo akurat ten utwór nie stał się nigdy piosenką, pod tytułem Petroniusz bredzi. To jest wiersz o ostatniej uczcie Petroniusza i o tym, co według Jacka Kaczmarskiego Petroniusz mógł na tej uczcie powiedzieć. I tam w wierszu Petroniusz bredzi jest fragment: ale złych wierszy nie da się słuchać bez wstrętu, na uczcie Trymalchiona sycicie bez mdłości. Chamstwo się szybko w togach senatorskich mości.
Lecz nie skryje bezguścia, nie zgubi akcentu. Prawdę mówiąc, kiedy przeczytałem tutaj o uczcie Trymalchiona, na której nie można się sycić bez mdłości, przypomniałem sobie utwór Satyrykon przypisywany Petroniuszowi, zadałem sobie pytanie, czy taka książka rzeczywiście istnieje. I zdałem sobie sprawę po dość krótkich poszukiwaniach, że owszem, taka książka istnieje. Ten wstęp o Quo Vadis, ta anegdotka, prowadzi jednak do trochę szerszej konstatacji, że istnieją książki, o których wiemy, że istnieją, z których istnienia zdajemy sobie sprawę, ale których nigdy nie czytaliśmy. Tak może być na przykład z Satyrykonem, bo możemy sobie zdawać sprawę z tego, że on istnieje, ale nigdy po niego nie sięgniemy. Albo nigdy po niego nie sięgnęliśmy. Zacząłem się zastanawiać, czy są takie książki. Bardzo szybko doszedłem do wniosku, że są. I dalej, jakie są to książki? Czyli jakie książki funkcjonują w naszej przestrzeni postrzegania literatury, ale których nigdy w życiu nie czytaliśmy. Zacząłem sobie robić listę. Ta lista stała się bardzo długa. Potem pomyślałem, że to chyba nie może tak być i zacząłem szukać w internecie właśnie pod hasłem książki, których nikt nie czyta, a które każdy zna. I zaskutkowało to tym, że moja lista jeszcze bardziej się poszerzyła. Bo rzeczywiście jest tak, że istnieją książki, które każdy z nas zna, o których każdy z nas słyszał, ale których nigdy nie czytaliśmy. Ten podcast ma taki dość enigmatyczny podtytuł, jeśli przyjrzycie się winietce, analitycznie o książkach. Więc podszedłem do sprawy analitycznie i podzieliłem te książki, które wszyscy znamy, ale których nikt nie czyta, na kilka kategorii. I te kategorie będą tak naprawdę tematami kolejnych odcinków. Być może nie kolejnych wydawanych, ale w którychś kolejnych odcinkach na pewno te tematy wrócą. Bowiem książki, które każdy z nas zna, ale których nikt nie czyta, to przede wszystkim lektury szkolne. I to wynika z wielu czynników. Przede wszystkim z braku czasu, bo nie da się przeczytać książki z tygodnia na tydzień, jeśli jest jeszcze mnóstwo lekcji do odrobienia, mnóstwo zadań do przygotowania, mnóstwo tematów do przepracowania. Po prostu się nie da czytać szybko książek w liceum, a poza tym, jeśli jesteśmy do czegoś zmuszani, to stawiamy opór, a czytanie lektur szkolnych jest jak najbardziej formą zmuszania uczniów do czytania, więc uczniowie stawiają opór. Jest gro takich książek, które są lekturami szkolnymi, których nikt nie czytał. I to znowu możemy wrócić do Jacka Kaczmarskiego, bo on kiedyś opowiadał o swoim zainteresowaniu Juliuszem Słowackim i mówił, że w szkole uczył się, że Słowacki był takim poetą mrocznym, niezrozumiałym, ale wielkim. Wszyscy wiemy, że Słowacki wielkim poetą był.
To jest w ogóle cytat z Ferdydurke. Ferdydurkę też zwykle się nie czyta, ale wracając do Słowackiego, Słowacki wielkim poetą był, ale się go nie czyta. Poza tymi kilkoma utworami, które czyta się w szkole. Natomiast Kaczmarski mówi, że kiedy wrócił do Słowackiego po latach, prywatnie, już sam go odkrywając, nie na stopnie, tylko dla własnej przyjemności, własnego poznania świata, poznał cały ogrom twórczości Słowackiego, zrozumiał go wiele lepiej i zachwycił się nim. Więc powód, dla którego nie czytamy lektur szkolnych, może być właśnie taki, że jesteśmy zmuszani i po prostu nie ma czasu, żeby przejrzeć się, zrozumieć. I nie ma też chęci w nas, bo jeśli każe nam się czytać coś, na co akurat w danej chwili nie mamy ochoty, no to nie czytamy tego chętnie albo nie czytamy tego w ogóle. A książki czyta się wtedy, kiedy ma się ochotę na dany klimat książki, na daną historię, na dany odcień opowieści. Mówiłem o tym w pierwszym odcinku. Więc książki, których nikt nie czyta, to lektury szkolne, ale książki, których nikt nie czyta, to też takie książki, takie lektury, które już na stałe weszły do naszego kulturowego obiegu. Widząc kogoś z dzwonkiem, krzykniemy: o, dzwonnik. A to słowo dzwonnik od razu skieruje nas do dzwonnik z Notre Dame. Ale tak naprawdę kto z nas, i tu znowu wracam do pierwszego odcinka, kto z nas po pierwsze kojarzy, że Dzwonnik z Notre Dame nie jest tytułem książki, tylko jest bohaterem książki, a Quasimodo, czyli dzwonnik, jest bohaterem książki, która nosi tytuł Katedra Marii Panny w Paryżu, którą napisał Victor Hugo. A jeśli ktoś to kojarzy, to kto to czytał? Taką dość mroczną, ciężką powieść o średniowieczu. I to jest jeden z przykładów klasyki, którą każdy z nas zna, ale której nikt nie czytał. Ta kategoria ma też swoje rozszerzenie, że są książki, które znamy tak naprawdę z adaptacji filmowych, które znamy z seriali albo z filmów i wydaje nam się, że w związku z tym wiemy wszystko o danym bohaterze, wszystko o danej opowieści, ale książki nie czytaliśmy. Ja myślę, że proza Aleksandra Dumas jest tutaj jak najlepszym przykładem, bo Trzech Muszkieterów kojarzy każdy. Atosa, Portosa, Aramisa i D'Artagnana. Tych bohaterów zna każdy. I pewnie oglądaliśmy niezliczoną ilość różnego rodzaju adaptacji. Zresztą w 2023 roku wyszedł dwuczęściowy film właśnie Trzej Muszkieterowie. Ale wracając do książek, to jest pytanie, które możemy sobie sami postawić. Czy kiedykolwiek czytaliśmy Trzech Muszkieterów? Ale nie tylko Trzej Muszkieterowie, bo co święta, chyba właśnie wielkanocne, w telewizji pojawia się Hrabia Monte Christo. I znowu, serial albo film zna każdy. Historię Edmunda Dantesa zna każdy. Każdy doskonale wie, o co chodzi w tym filmie, kojarzy ten motyw zemsty, ucieczki z zamku If, I tak dalej. I on się zresztą pojawia dość często, jest to motyw wykorzystywany w innych filmach, bo podszywanie się pod zmarłego, żeby uciec z zamku na wyspie, pojawia się na przykład w drugiej części Piratów z Karaibów. Ale kto z nas tak naprawdę czytał Hrabiego Monte Christo? Znam wiele bliskich mi osób, które na to pytanie odpowiadają nie, no nie, no to jest taki klasyk, że tego się nigdy nie czytało, bo każdy to zna, bo się to zna. Ale to nie tylko takie bardzo stare, klasyczne filmy, bo są na przykład filmy z szeroko pojmowanej fantastyki albo fantastyki naukowej, jak na przykład filmy Blade Runner albo inny film Raport mniejszości. Oglądałem Raport mniejszości wiele, wiele razy i nie zdawałem sobie sprawy, że on jest adaptacją książki. Właściwie nie książki, opowiadania o tym samym tytule. I mówię o tych dwóch filmach dlatego, że one bazują na prozie tego samego autora, jakim jest Philip Dick. Raport mniejszości, tak jak powiedziałem, jest opowiadaniem, natomiast Blade Runner bazuje na powieści o tytule Blade Runner czy androidy marzą o elektrycznych owcach. I znowu, któż z nas czytał cokolwiek Philipa Dicka? W końcu, książki, które znamy, ale które nie istnieją. I nie istnieją dlatego, że gdzieś zaginęły. Kojarzycie zapewne Imię Róży. I znowu, Imię Róży może być przykładem książki, którą każdy zna, ale nikt nie czytał, a może być też przykładem książki, którą każdy zna, bo widział film z Seanem Connery, ale książki już nie czytał. Może być też oczywiście przykładem książki, którą każdy doskonale zna, bo ją czytał. W Imieniu Róży pojawia się motyw poetyki Arystotelesa, a właściwie drugiego tomu poetyki Arystotelesa, bo współcześnie znamy tylko i wyłącznie jeden tom poetyki Arystotelesa. Niektórzy badacze wskazują, że być może istniał również drugi tom. No i to wynika z tego, że Arystoteles odwołuje się do trzech gatunków tragedii, eposu i komedii, natomiast w tej zachowanej części traktatu omawia tylko i wyłącznie te dwie pierwsze, nie omawia komedii. Stąd podejrzenie, że być może istniał drugi tom, czyli ciąg dalszy traktatu traktujący o komedii. I ten właśnie drugi tom stał się punktem centralnym Imienia Róży, bo Imię Róży jest książką o książce. Wilhelm z Baskerville i Adso z Melku poszukują w opactwie tej właśnie książki. I to jest tylko i wyłącznie przykład tego, że są książki, które odsyłają nas do innych książek, które już być może gdzieś zaginęły. Ja w ogóle przez jakiś czas, jak przeczytałem o tym Satyrykonie, myślałem, że Satyrykon jest przykładem takiej książki, która być może kiedyś istniała, ale już na pewno na przestrzeni lat zaginęła, zginęła, już jej nie ma, nie istnieje, nie można jej odtworzyć, nie można do niej wrócić. Zresztą podobny motyw pojawia się też w książce Antoniego Doerra Miasto w chmurach. To jest nowsza książka, być może kojarzycie z półek w księgarniach.
I w końcu ostatnia grupa, żeby już skończyć ten jeden wątek, to lektury, o których czytaliśmy w jakichś książkach, czyli książki opisywane w jakichś książkach, ale książki, które nigdy nie powstały, książki, które nie istnieją. Tutaj wydaje mi się, że najfajniejszym przykładem jest Necronomicon. Jeśli tego podcastu słuchają wielbiciele książek fantasy, to ten Necronomicon pojawia się tam bardzo, bardzo często. Na przykład w trylogii husyckiej Andrzeja Sapkowskiego. On myślę, że pojawia się w każdym tomie. W każdym tomie ktoś się do niego odwołuje. W związku z tym mogłoby się wydawać, że ten Necronomicon istnieje, naprawdę jest właśnie taką książką jak domniemany drugi tom poetyki, albo tak jak Satyrykon Petroniusza, że kiedyś istniała, być może zaginęła, być może istnieje gdzieś nadal. Tylko że Necronomicon jest książką wymyśloną przez Lovecrafta. Lovecraft w swoich licznych opowiadaniach odwołuje się do Necronomiconu. Pierwszy raz w ogóle pojawia się w opowiadaniu z 1922 roku pod tytułem Ogar. Kiedy zacząłem szukać informacji o Necronomiconie, czy on istnieje, czy nie istnieje, jaka jest jego historia, zaskutkowało to tym, że kupiłem 2 tomy zbiorczego wydania Lovecrafta. I przeczytałem te opowiadania w dużej części. Jeszcze nie wszystkie skończyłem, ale nie ma się co spieszyć. W każdym razie Necronomicon nigdy nie istniał. To jest fantastyczny przykład książki, która została wymyślona na potrzeby innej książki. I do tego książki, która potem zaczęła żyć swoim życiem. No bo to, że Lovecraft wymyślił ją w 1922 roku, skutkuje tym, że teraz w XXI wieku Andrzej Sapkowski wykorzystywał ją w swojej trylogii husyckiej. I Necronomicon nie istnieje. Oczywiście jakby tak dobrze poszukać w księgarniach, które mają nazwy związane albo wprost zawierające słowo ezoteryczne, to tam znajdziemy Necronomicon, ale to nie jest ten Necronomicon, do którego odwołuje się Lovecraft, tylko jest to książka, którą ktoś postanowił napisać, żeby zaistniała. Ale takich lektur, które nigdy nie powstały, jest dużo, dużo więcej. I tu można by się odwołać na przykład do Borgesa albo do Lema, którzy pisali recenzje książek, które nigdy nie powstały. Żeby teraz podsumować to, co przed chwilą powiedziałem. Tak jak mi się wydaje, istnieją książki, które każdy z nas zna, ale których nikt nie czyta. I mogą być to lektury szkolne, może być to Pan Tadeusz, bo każdy słyszał o Pan Tadeuszu, ale nikt Pana Tadeusza już właściwie nie czyta. Mogą to być klasycy literatury, czyli książki, o których każdy z nas słyszał, jak na przykład Faust. Mogą to oczywiście być też książki, które mają swoje liczne adaptacje. Każdy wie, o czym ta książka jest, ale nikt jej nie czytał. Jak na przykład Dracula Brama Stokera. Mogą to w końcu być książki, które istniały, ale które zaginęły, jak wspominany przeze mnie drugi tom poetyki Arystotelesa.
A w końcu mogą to być książki, które są opisywane w innych książkach, ale które nigdy nie powstały. Więc książki, które znamy, ale przez to, że nigdy nie powstały, na pewno nigdy ich nie przeczytamy. Bo o ile w przypadku książek, które powstały, które zaginęły, też raczej nigdy ich nie przeczytamy. Natomiast w przypadku książek, które zostały opisane, ale które nigdy nie powstały, nigdy ich nie przeczytamy, bo nawet jeśli powstały książki w tym samym tytule, to nie są te książki, do których wszyscy się odwołują. W następnych odcinkach tego podcastu na pewno poświęcę więcej czasu każdemu z tych zagadnień. Bo tak jak mówiłem, kiedy zacząłem przygotowywać listę, ta lista zaczęła się niemożebnie rozszerzać. Zaczęła się robić coraz dłuższa i dłuższa. Zaczęły pojawiać się nowe tytuły. Potem zacząłem jeszcze pytać moich przyjaciół, o jakich książkach słyszeli, jakie książki znają, ale których nigdy nie czytali. I wtedy ta lista zrobiła się jeszcze dłuższa. Oczywiście dochodzi do tego też to, co znalazłem w internecie, co oczywiście też wydłużyło też tę listę. Dlatego w kolejnych odcinkach będę skupiał się już tylko i wyłącznie na pojedynczych kategoriach, tych, które przed chwilą wymieniłem, i omawiał książki, które tam się pojawiły, dlatego że to zwykle są książki ważne i one funkcjonują w kulturze na tyle mocno, że zyskują swoje drugie albo trzecie znaczenie. Natomiast warto wrócić do oryginału, żeby zrozumieć, skąd te nowe znaczenia się wzięły i dlaczego tak, a nie inaczej pojmujemy to dzieło, albo na przykład co z niego wyleciało i co je okroiło, co powoduje, że znamy je w takim, a nie innym stopniu, jakie elementy się zmieniły. W każdym razie mam nadzieję, że to, co dzisiaj powiedziałem, to, czego wysłuchaliście, bardzo dobrze koresponduje ze zdaniem, które wskazałem na początku, że książki tak naprawdę nigdy nie występują pojedynczo. Nigdy nie czytamy tylko i wyłącznie jednej książki. Czytając, czytamy całą literaturę, która jest dostępna. A książki odsyłają nas do innych książek, tak samo jak kultura odsyła nas do innych książek. Dlatego sięgając po jakąkolwiek książkę w jakimkolwiek momencie, zawsze sięgamy po literaturę w jej małym wycinku, jakim jest książka. Tak naprawdę chodzi jednak przy tym sięganiu o to, żebyśmy świadomie sięgali po książkę, wiedząc, że jest ona elementem całości. Że to nie dzieło osobne samo w sobie, ale jeden mały puzzle z ogromnej układanki, jaką jest literatura. A jeśli tak o tym pomyślimy, to sięgając po jedną książkę, automatycznie otworzymy się na inne książki, na kolejne pozycje do przeczytania. To jest to, o czym mówiłem w poprzednim odcinku. Jeśli ktoś nie słuchał, odsyłam do niego. Sięgając po książkę, sięgamy tak naprawdę po całość literatury. I to już wszystko na dzisiaj. Zapraszam do zostawienia komentarzy. Możecie w komentarzach wpisywać książki, które znacie, ale których nigdy nie czytaliście. Zachęcam również, jeśli spodobał Ci się ten odcinek, do polubienia go i do zasubskrybowania go na Spotify albo na YouTubie. Do usłyszenia.